Down!
Hej, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Portal 2 w trybie kooperacji. Ze mną oczywiście moje kochane jajko, Teo.
Jej! Cześć! <laughs> Kuleczko.
<laughs> Hello. Dobra, i zaczynamy dzisiaj rozdział drugi, czyli masa, tak, masa i prędkość.
Tak, a drugi jest tam.
Musimy tam jakoś wskoczyć.
Ej, bo... Aha.
A nie, tam, czekaj, tam jest portal. Gdzie go tu rzucić? Tu. O.
Czekaj, a...
<laughs> Tam się cofnij kawałek dalej, jest mój portal, to możesz sobie wskoczyć w mój.
Nie, zrobię sobie swój własny.
Dobrze.
O. Ju.
Okej.
Przeraża mnie to, że robisz portal w podłodze, a wychodzisz ścianą.
<laughs> Okej, czekaj, ile to jest? Aha, jest też 8 poziomów, okej, dobra.
Damy radę chyba.
Zobaczymy.
<laughs> Do windy.
Tak, let's go to the flow.
Oni wyglądają, jakby ci pomadkę na usta nakładali, których nie posiadasz.
Mhm. Okej. <laughs>
Co pijesz dobrego?
Herbatkę białą.
Herbatkę.
Pomarańcze... Nie, nie, czekaj. Mandarynkę z poziomką, czy jakoś tak?
Okej, taką fikuśną.
This course was originally designed to build confidence in humans.
No, ja zawsze takie.
To do that, the tests were nothing more than 5
Kostka!
Jej!
minutes of them walking, followed by me praising them for another 10 minutes on how well they walked. Since you are thankfully not humans, I have changed the test to make them far more challenging and far less pointlessly fawning.
A.
Masz.
No i co mi to da, że ja tu stoję? Przecież tam nie doskoczę.
Bo właśnie o to chodzi, żebyś musiała... Wiesz co? Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Tu byś musiała chyba sobie portal strzelić. Czekaj. What the Jesus tu. I ja ci strzelę tu. I tu.
Czekaj, tu znaczy się gdzie? Na sufit?
Nie, nie. Wejdź sobie w mój i musisz zrobić tak, żeby nie skakać w ten swój, tylko z tamtej góry skoczyć tu na dół.
No.
Tu, o. Boże drogi.
Czyli tak.
O, ale nie, miałaś ten drugi portal, <laughs> bo tamten musi zostać.
Ten tu?
<laughs> Cofnij się. Tutaj czerwony na przykład. O. I teraz wracaj na górę.
No.
I teraz żółty na dół strzelasz. I musisz tak wskoczyć w ten i wyskoczysz tam.
Tu.
Rozumiesz?
Wow, jaki czad!
Dobra. Czekaj, teraz ja muszę. Strzelisz mi tu czerwony?
Czekaj, już.
O, dziękuję.
Masz.
Teraz czekaj, ja muszę tu niebieski.
Dobre. Na dół.
A nie, na dół.
Nie tu, nie, na dół.
Dobra, Boże. Jesus.
A bo jak spadasz z góry, to jest większa prędkość, dlatego ty doskoczysz.
O. Tak, tak. Właśnie o to chodzi, że teraz będziemy takie testować rzeczy, wiesz, wychodzenia z tego, z prędkości portalowej.
Jaki bajer. Podoba mnie się. Podoba mnie się to. Jest kostka.
Chyba tu trzeba wcisnąć, tu jest przycisk na górze.
Gdzieś jest kostka.
Się tam jakoś dostać. Tu jest jakaś winda.
Tu można z góry spaść.
No, ale czekaj, co nam to da?
Gdzie jest winda? Tu.
Tu jest winda. Tylko na razie chyba to nic nie da.
No nie.
Bo trzeba kulkę mieć. Trzeba wyskoczyć z tego. I wiesz co? Musisz wejść na tą windę i zeskoczyć w dół tutaj, rzucając portal. Wiesz, co chodzi? Tutaj i tutaj. Portal. No tam, gdzie masz czerwony.
Chyba mamy awarię. Mam problem z połączeniem.
Aha.
A, dobra. Już jestem.
<laughs> Okej.
Tu i teraz tu.
Tak, i teraz tu byś musiała rzucić portal i tutaj. Widzisz go stamtąd?
Tu. I tu na dół?
Tutaj. Mhm.
Tu.
No. O. I tu na dół. O. I skaczesz i... O. I lądujesz.
I zadziałało.
<laughs> Dobra, i co to daje?
Nie wiem, stoję na przycisku.
O kurde. Ja muszę drugi wcisnąć.
Tam trzeba z drugiej strony.
Dobra, czekaj.
Ty musisz tam z góry wyskoczyć, no.
Tu. Ale jak ja tu wejdę teraz?
A jakbym, czekaj, a jak ja ci zrobię portal? Czekaj. Zrobimy tak i tak.
O, dobra. Super. I teraz ja muszę niebieski, jasny, tak? Dobra. Okej.
Jej!
<laughs> Jest kulka.
<laughs> Piłeczka!
Dobra, możemy zejść. Wciskaj ją.
You did an excellent job placing the edgeless
<laughs> Super.
Excellent job.
safety cube in the receptacle. You should be very...
Bez krawędziowej kostki bezpieczeństwa w gnieździe.
Oh wait, that's right, you're not humans. I can drop the fake praise.
Nie jesteście ludźmi, mogę sobie darować pochwały.
You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an
Oj, oj, oj.
O, jakie to przykre.
edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly
Robot też ma uczucia.
O.
Nawet blaszany drwal miał serduszko.
fit an edgeless safety cube.
Nie, serce miał chyba, nie?
No właśnie.
Ja nie wiem. Ja nie rozumiem.
Nie podoba mi się to, że oni nas zawsze tak rozczłonkowują.
<laughs> No, to takie smutne.
Czuję się taka naga wtedy.
Ojej. <laughs>
Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned
Aha.
O, porażenie prądem, zastrzelenie, utopienie.
in goo. Oh, sorry.
Super.
I was just thinking of all the ways humans can die.
Czego nie miał jeden krasnoludek?
You can't die in any of those ways. You just keep testing and testing.
A.
Tak, testing and testing.
With perfect results and no consequences.
Testuj, testuj, testuj. I tu mamy coś.
Uuu, to będzie do wyskoczenia. Ale to trzeba będzie zlikwidować. Czekaj. To działa na czas.
Cudownie.
O, a <laughs> tu musisz strzelić w portal. <laughs> Patrz, tu i tu.
Czekaj, tu i tu. Ej.
Czekaj. Wiesz co? Moment. Bo ta ściana zlikwiduje portale, więc ja bym ci musiała rzucić tutaj.
No.
Ale jakoś trzeba zrobić, żebyś ty musiała wyskoczyć stąd.
A to nie jakoś tak, że ja tu wskoczę, wypadnę tędy, muszę zestrzelić przeciwny kolor niż tu?
No, chyba tak. Ale czekaj, bo teraz zlikwiduje się przez tą ścianę. Ja bym ci musiała to wyłączyć chyba.
To nie można tak... No to wyłącz.
Albo nie, to nie jest do wyłączania tego.
Tu trzeba coś jakoś obniżyć to.
To tylko do ściany. Bo właśnie o to chodzi, że to ja bym ci musiała to strzelać. Tylko jak to zrobić? Tak stąd nie wyskoczysz aż tak daleko. Tu jest za mała ściana.
Tu nie działa. Kurczę, no.
Tak to się... Nie ma bata. To trzeba zrobić tak, żeby... No nie, tam jak nie da rady jak ten. A jakbyś... Wejdź w... O, już wiem! Dobra, czekaj, uwaga!
<laughs> No.
<laughs> Kurde, nie ten.
Zapętliłam się.
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Jaka schiza.
O kurde!
Łosi.
Zapomniałam o ścianie.
Was that necessary?
To było mocne. Jak to zrobiłaś?
Bo po prostu <laughs> przelatując przez portale nabierasz prędkości.
No.
I tutaj trzeba strzelić ten, który masz u góry, czyli u mnie niebieski ciemny.
No. A nie na dole? A nie, bo musisz z tego, z którego wypadasz.
No, tak jakby to w odpowiednim momencie, tylko ścianę ci jeszcze muszę.
Aha, czyli tu trzeba strzelić. Dobra, to dawaj. Teraz ty lecisz. Ty lecisz.
Ej, nie! Ale ścianę wyłącz. Wow! O, morda. Ale wiesz, że ty też musisz polecieć.
Ale ty masz tam drugi przycisk.
O nie. Ale to też wyłącza tylko ścianę. Więc i tak musisz lecieć, moja droga. Dobra. Jak ci się leciało?
Musiałam tu użyć bardzo niecenzuralnych słów, ale było bardzo fajnie.
Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be. But then there you are,
<laughs> Bardzo mi się podobało.
Dobra, let's go.
again, like nothing happened.
Ojejciu. I to w sumie przez przypadek żeśmy wpadły na to, jak to zrobić.
No bo ja pamiętam fragmenty, ale nie wszystko, jak to działa i to tak.
No to... No to grunt, że pamiętasz pierwszą połowę portali, gdzie rozstawić. <laughs>
<laughs> Oh my gosh. <laughs> Ale to było piękne.
No.
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
Co możemy... Co teraz? Co teraz? Wszystko też. Musimy sobie coś podać.
A, znowu możemy zginąć.
Write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior.
No.
Dużo ściany mamy.
On second thought, we don't have the time.
Ojej, coś do ciebie było.
Just look at how much better
Do mnie.
No.
you are than Blue. Blue, you are very good at being
Ile jesteś lepszy od niebieskiego? Doskonale sobie.
Niebieski doskonale sobie radzisz jako przykład.
inferior.
O!
<laughs>
Dobra, musimy znaleźć kulkę.
Tu można zejść na dół.
Okej. Okay. Tu się można znowu wystrzelić.
Tu jest przycisk.
Tak, to robi podłogę. Tu cię... Boże, tu trzeba wystrzelić.
Co trzeba wystrzelić?
Pewnie kogoś. Tam jest przycisk. Widzisz?
Aha.
Więc to ktoś musi tu dolecieć. Nie!
Ciekawe, czy dostanę za to ekstra punkty.
How is this even science without the possibility of
Umarłaś. Jaka tu wartość naukowa, jeśli nie możecie zginąć? <laughs> Ekstra.
<laughs> Przepraszam, nie mogłam sobie tego odmówić.
Chodź, będziesz lecieć za to.
Gdzie mam lecieć?
No chodź tu. Do mnie. Na górę.
Tu do mnie, tu do mnie.
No tu chodź.
Czekaj, no idę.
Tu.
No.
I teraz leć tam.
O Jezu, ja się boję.
Tam, tam.
Znowu.
Lataj, lataj, lataj.
Uuu.
<laughs> Okej, teraz weź O, dobra, kulkę i teraz weź ją i przyprowadź do mnie. <laughs> Super, dziękuję. Jej. Nie, nie, nie przechodź tamtędy, bo ona się zdezaktywuje.
A no faktycznie. A ja bym chciała polatać jeszcze.
<laughs> Musimy jakoś, czekaj. Nie, czekaj, ja wrócę tamtędy i mi ją podasz. O, tak zrobimy.
Tak, tak, o chyba, nie? Damy radę.
No. Okej, i teraz ty możesz tam górą sobie przejść.
Tak zrobię. A co się będę?
<laughs>
No i już.
Dzium, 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 dzium.
To było zbyt proste. Tam jeszcze było tyle opcji do przejścia.
They said no one would ever die during this test.
Takie niby te pół ścianki i tego. Ja nie wiem.
Thanks for proving them wrong.
O, nie martw się, później będzie gorzej.
Wierzę.
<laughs> Bardziej skomplikowanie.
<laughs> Jej! Nowy ekran wczytywania.
<laughs> Tak, coraz to nowsze rzeczy.
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test?
O, tu nie możemy zginąć.
I lied. There are 5,000 other two-subject teams in direct competition with you.
O. 5000 innych zespołów z nami rywalizuje.
But don't worry, you are in the lead.
Jesteśmy na prowadzeniu. O, <laughs> to będzie piękne.
Dobra. To wskakuj.
Dziękuję, ale wiesz, co trzeba zrobić? Czekaj.
Myślę, że tak. Musisz nabrać dużej prędkości.
Myślę, że obie musimy skakać.
No nie, bo muszę ci wstawić portal, żebyś wyskoczyła.
Chyba. A tam jest drugi przycisk. Tu jest jeden przycisk, tu jest drugi.
No.
Dobra, nie wiem, no idę. Już lecę, pędzę. No. <laughs> O Boże, nie widzę, co się dzieje! Dobra, wcisnęłam.
Pięknie. One są też czasowe.
Tylko że one są na czas, no właśnie dlatego mówię, że tak jakbyśmy obie musiały skakać. Tylko jak?
Nie mam pojęcia, bo tu jest tylko jedno takie wyjście.
Albo nie. Jak ja będę tu już wyskoczę z tego do góry, to portal musisz dać tu od razu.
To portal musisz zmienić. Mhm. No to już, czekaj. Zgadza się. Nabieraj prędkości. <laughs> Fajnie to wygląda.
<laughs> Boże, ja tu tracę orientację w terenie.
<laughs> Nie ten portal.
Ale, o kurde.
Tu trzeba dać dwa przecież.
<laughs> Nie ten portal.
Tu trzeba dać i jeden, i drugi, nie?
No, chyba tak. To tamten mi zniknie, no.
No tak, bo musisz jakoś wchłonąć.
No. A.
A!
Udało się.
Dobra, wcisnęłam.
Tak, tak wcisnęłaś.
Ała! Zgubiłam się! Boże, ile kulek wyleciało.
Begin the test in 3, 2, 1.
Pięknie.
Oh my gosh, ale dostałam...
Ej, mamy więcej kulek jeszcze.
Ej, można od tego dostać ten... Jezu. Można zwymiotować od tego.
Chciałam cię... Tu jest jeszcze jedna.
No, dostaliśmy masę kulek.
O.
Zabieram jedną ze sobą. I tak się zdezaktualizuje. <laughs>
To jest lepsza od rollercoastera.
No.
Przypomnę ta scena, jak wylądowałaś na płasko. Chyba ci zapomniałeś.
<laughs>
Co z tego, że przeniosłam jeden portal, jak do drugiego nie miałaś jak wskoczyć.
No.
Trochę techniki i człowiek się gubi, no.
Did you notice I didn't even stay to the end of your last test?
No.
Yeah, teraz możemy umrzeć, jak fajnie.
I was confident you could finish.
Super.
Tu jest wyskocznia jakaś.
Do you know where I was? I was outside watching some deer frolic.
O, podziwiała brykającego jelenia.
You don't even care about the outside, do you?
Ale nas nie obchodzi świat zewnętrzny. To jest wyskocznia. Musisz dać portal tutaj i tutaj.
Fajnie, że to jest... A on tu zadziała?
Mhm. No zobacz, jak to działa. Wejdź tam. Wejdź, wejdź na...
Ja się boję.
No wejdź tu. Nie, tu, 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 tu. Tu na tą skocznię.
Okej.
Ach, te nauki.
To już?
No, pierwszy etap. Teraz będzie dalej.
Aha.
O, znowu to samo.
To już... A nie, dobra.
Okej.
O!
Okay. Bo ja ci muszę dać tu jeszcze portale, wiesz, żebyś mogła przeskoczyć.
Taki tam szczegół.
<laughs> No.
To znaczy, aha, dobra. Jezu, ja się boję tego, co się teraz ze mną stanie.
<laughs> Tak trochę.
Au!
I doleciałaś gdzieś?
No, na drugą stronę.
A masz tam gdzieś coś do rzucenia portalu?
Tak, tu jest tarcza. Tak jakby.
Ale nie, to chyba nie zadziała. Nie, ty mi musisz... Kurczę.
No przeleć się tędy, co ja przeleciałam. Przyjdziesz do mnie przecież.
Nie mogę, bo jak przejdę przez tą ścianę, to moje portale znikną.
Aha, no tak.
A tutaj możesz mi coś rzucić? Co tam jest?
Mogę ci tu rzucić portal, a masz na dole gdzie rzucić? Na dole nie ma jak. Chyba, że czekaj, nie, bo twoje znikną. Dobra, skakuj.
Moje znikną.
Nie ten. Nie ten. Nie ten. Sorry.
No nie! Znowu muszę cię wykrakać.
Bo ja nie ten, muszę rzucić ci tam ten, który jest tutaj. Że stąd...
Nie, bo jak ty przejdziesz teraz przez ścianę, to te portale się zlikwidują.
Ja wiem, ale ja nie chcę, żeby zniknęły. Ty musisz zrobić mi z powrotem tamte. Zrobiłaś?
Czekaj. Tu i tu, no.
Dobra, i teraz jeżeli ty... Dobra, to ten. Nie, tu nie mogę.
A widzisz na przykład z tamtej...
Wskocz na żółty portal.
A z tamtej swojej perspektywy widzisz, masz możliwość rzucenia portalu tutaj?
Nie, ale wskocz normalnie na tą wyrzutnię. Moją, tam gdzie jest mój portal żółty.
Aha, faktycznie, bo został.
No. Idź.
Dobra. Faktycznie. <laughs> Nie ogarnęłam.
Teraz ty mnie musisz wciągnąć jakoś na górę. Tu jest cel, nie? To jest chyba to, że
To ja... Wiesz co? O kurde.
nie ma tam gdzieś dalej ściany, na której możesz portal postawić?
Nie bardzo. To już musimy być obie. Kurczę, będzie...
Chyba, żeby tu, ale
No bo ja ci mogę tu rzucić, no ale to nie, to nic nie da.
za blisko jest.
I tam nie mogę.
Tu jakoś to trzeba rozkminić, chyba że ja mam teraz wrócić z powrotem. A, dobra.
Bo ty... A ty wyskoczysz tutaj?
Dobra, dobra. Nie.
Tylko...
Ojej, teraz to chyba w ogóle nie wlezę z powrotem.
A gdzie jesteś?
Czekaj, bo tu jest, bo jak ja przejdę przez ścianę, to mój portal zniknie, ten czerwony.
No, twoje portale znikną. To ja bym ci musiała tutaj rzucić, no ale musiałabym tam też rzucić.
Nie, no to nie ma sensu. Tak czy siak, już teraz tędy nie przejdę.
Kurczaki, no nie, trzeba to zrobić od nowa. Tak czy siak.
No.
Bo ty dolatujesz tylko do tej tarczy, nie?
Tak, do tej tarczy. I na tej tarczy nie mogę nic postawić. Mogę cię wrzucić tu i to na pewno jest jedyne racjonalne wyjście. Tylko co dalej, nie?
Ja bym musiała zostawić...
Chyba że teraz.
Tu bym musiała zostawić portal. Jeden.
Nie tu. A nie, tu. No.
Nie, bo uderzysz w ścianę. Jak będziesz skakać. Nie, to...
No nie, nawet nie zostawisz portalu, bo nie przejdziesz.
Trzeba jakoś...
A nie, no dobra, przejdziesz.
Nie, bo jak ja wyskoczę, to ten. Tylko że ty byś musiała tym samym. No kurczę, jak to zrobić?
No a to... Czekaj.
To jest ciemno-niebieski.
No to tam nie wskoczę. Chyba że... Czekaj, nie, bo to bym musiała tu... Ja pierdzielę.
Jak te rozkminy.
Bo gdybym zostawiła... A jakoś w locie jakbym strzeliła portalem?
No ale to... Jak? <laughs> Na którą scenę?
Nie, bo ja znowu się... Nie, bo znowu się cofnę, to ten tak czy siak się dezaktywuje.
No właśnie, dezaktywują się. Ja bym ci musiała wcześniej tam zostawić tamten i dopiero... Czekaj, spróbuję jeszcze zejść na dół. Ty jeszcze raz rzuć tutaj.
No.
Ten czerwony. Nie no, kurczę, bo jak zlikwiduję twój, to ja nie wyskoczę.
A poczekaj, a możesz w tej chwili, tam gdzie stoisz, rzucić niebieski na tą tarczę tu nade mną, która jest?
Tą?
No.
No to z tej strony mogę ci rzucić.
No to dobrze, to teraz przeskocz. I teraz tu wstawisz ciemny, a ja sobie zrobię tamten portal taki sam, rozumiesz?
Gdzie? Tu? Ty gdzie masz czerwony?
Tu. Tu.
Tam, gdzie czerwony.
Tak. I teraz będzie gites, zobacz. Ja zrobię tu i zrobię tu.
Aha, faktycznie.
Uż!
Ja, ogarnęłaś.
<laughs> Ui, jestem z siebie dumna. Czekaj, czekaj.
Super. Czekaj.
O. <laughs>
That is not part of the test.
O, udało się.
Jeszcze cię no daj się przytulić,
A,
It
uciekłaś mi.
przepraszam, wracam.
appears you're developing human traits.
O.
The worst human trait.
Przyciągnęłam cię siłą woli.
No nie? <laughs>
<laughs> Dobra, chodź.
O matko, następny. Dobra, zostawiam żółty.
O. O, tam jest kostka. I tu jest ściana, przez którą niszczą się portale. Jej. Trzeba zrobić tak, żeby tą kostkę tutaj zgarnąć jakoś. Wiesz co? Musisz najpierw rzucić tutaj portal i zgarnąć tą kostkę.
Ale...
Tam jak wskoczysz po prostu w żółty, to wyskoczysz tędy.
No.
I zgarniesz kostkę.
No dobra. Skoro tak twierdzisz, to lecę.
Tam jest przycisk, kurczę. No ale <laughs> chwyć ją.
<laughs> Czekaj, mam... O, mam ją.
No. Wyląduj. <laughs> Ja. Dobra, teraz zostaw ją na ziemi, bo ona się zdezaktywuje. Trzeba będzie tu wyskoczyć i na drugą stronę.
No.
Czekaj. O. I teraz podaj mi tą kostkę tutaj. Wow, <laughs> bym spadła. Okej, dziękuję.
Okej, proszę.
Okej. I co to nam da? Aha. Świetnie. Tylko że to jest za ścianą.
No.
A ktoś musi wskoczyć tam.
Aha, dobra, to czekaj, ja ci zrobię portal.
A ktoś inny działać tutaj.
Czekaj.
No. <laughs> Sakra.
A, dupa, dobra. Wolę mieć w drugą stronę kolory, przynajmniej się nie mieszam, ale... Wskakuj.
Ja?
No dobra, to ja idę.
<laughs>
Uuu.
Dobra. No teraz
I co nam to dało?
tam byś musiała... A masz jakieś przejście tam w ogóle?
Nie, tu są dwie ściany.
Gdziekolwiek? To tylko dwie ściany.
Jedna jest pochylona, jedna jest prosta.
Bo byś tu musiała zostawić portale. Dwa.
Mhm.
I ja sobie tam wskoczę i przeskoczę jakby przez te portale. Tylko nie wiem, co z tobą potem. <laughs>
<laughs> A to będziemy się martwili potem.
Ej, nie! Kurde! No weź zrób tam na tej ścianie. Na jednej i na drugiej.
No.
O, dobra, dziękuję.
Okej.
Okej, bo ja już... A, tu mam jakąś tą... Możesz zejść na dół i wejść w ten niebieski. I będziemy w domu.
Ui!
O, dostaliśmy nowy gest.
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little things?
A, tańczenie. Wiesz, kto tańczy z radości jak imbecyl?
Humans. That's what you look like right now.
Ludzie, dokładnie tak teraz wyglądacie.
Keep doing that.
Super.
Stać was na więcej. Ona mnie rozbraja.
No.
No ale powiem ci, że coraz lepsze te zagadki są tutaj.
Mhm.
I coraz więcej możliwości też, no nie?
No. Fajnie.
No.